Witajcie. Właśnie podążam na naszą ustawkę, oficjalną drugą ustawkę Hałdy 4x4 ustawki. Nazywam się Franek. Jestem jednym z założycieli tej grupy. Tak chciałem się skromnie przedstawić. Teraz prowadzimy tą grupę, bardziej chłopaki prowadzą, czyli Maciej i Artur. I za chwilę ich poznacie, bo będę chciał z nimi porozmawiać. No chciałbym, żeby to był taki vlog, który przedstawia tą sytuację, od czego to wszystko się zaczęło. Zaczęło się od tego, że rozpaliliśmy sobie ognisko na Grzybowej. Maciek zaraził mnie offroadem. To jest mój bardzo dobry sąsiad. Wtedy miał jeszcze G-klasę, to był 2016 rok. Tak się złożyło, że siedzieliśmy przy ognisku i stwierdziliśmy, że no fajny jest ten offroad, ale dwie osoby to za mało. Ja później kupiłem trochę Jeepa WJ. No i problemy się pojawiły przy pierwszym, drugim, trzecim wypadzie, gdzie się okazało, że sami w dwójkę bez wyciągarek, bez żadnego szpeju nie damy rady. Więc wpadliśmy na pomysł, to założymy sobie grupę na Facebooku, bo Facebook teraz ma siłę, wiadomo, która będzie się wspierać po prostu. Na początku były 2, 3, 4 osoby. Był to listopad, jesień 2016 roku. Teraz mamy 2019 rok, też jesień, czyli mamy trzecią rocznicę założenia naszej grupy. I nie wyobrażacie sobie, jak to wszystko się rozrosło. Zaraz zobaczycie, ile przyjedzie osób. To jest, tak jak powiedziałem, drugie nasze spotkanie, to będzie rajd przeprawowy na Kochłówce, który głównie organizuje Artur, który też jest administratorem grupy, gdzie pomagamy charytatywnie jednej z dziewczyn Ewelinie, która jest członkinią naszej grupy. Do tego stopnia się to rozrosło, że już jest tyle osób, tyle fajnych osób, które mogą się zebrać i nie tylko sobie jeździć w offroadzie, nie tylko się bawić i taplać w błocie, ale mogą też pomagać innym. I to jest naprawdę rewelacyjna rzecz. Moim zdaniem jest to super pomysł. Tak jak wspomniałem wcześniej, ja się mniej udzielam, bo też mam sprawy, życie prywatne, które tak się złożyło, że akurat mam dwójkę małych dzieci, stąd też moje zaangażowanie jest mniejsze, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku już będę jeździł z tymi dziećmi. Tylko jesteśmy oddolnym stowarzyszeniem takich zwykłych, zakręconych ludzi, którzy się dobrze bawią. I to jest najważniejsze, żeby uciec od codzienności, od codziennej pracy, żeby po prostu się dobrze bawić. I to jest cała tajemnica tego naszej ekipy. Zobaczcie, tam się już jakaś laweta wypakowywuje. Ktoś tam już jest. Ja tu muszę skręcić. Zaczynamy właśnie, jedziemy na Kochłówkę, wjeżdżamy na Kochłówkę, to jest od ulicy Gabora. No tu się będzie dział cały początek tego rajdu. Za chwilę wam wszystko pokażę, tylko muszę tam wjechać. Cześć.
To może jechać autem, ustawić sobie za taśmą.
Odprawa Artura dla organizatorów.
Bądźcie na punktach, jak coś, to na Messengerze, nie? Wszyscy wiedzą, gdzie mają jechać?
Czekaj, ja muszę wziąć te.
Ja zrobiłem krzywą czcionką drugą, a pogrubioną pierwszą, nie? Ale na drugim zlocie członków grupy HAŁDA 4x4 ustawki. Miałem listę, to co miałem powiedzieć, ale zapomniałem. Także na samym początku chciałbym podziękować pani prezydent Rudy Śląskiej, która udostępniła nam teren, oraz pani Aleksandrze Poloczek, prezes Fundacji Świętego Mikołaja, która bardzo nam pomogła w organizacji tej imprezy. Chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, czyli w większości wszystkim z Was, bo tak naprawdę większość sponsorów oprócz głównego Titanium była z naszej grupy i każdy coś od siebie do tego dołożył. Brawo, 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 brawo. Powiem wam z takich bardzo fajnych wiadomości, że znalazło się kilku anonimowych darczyńców z grupy, którzy wpłacili pieniążki dla Eweliny, plus z waszych składek, plus z licytacji, naprawdę nazbiera się ładna sumka. Wszystko podamy na koniec, jak podliczymy. Dzisiaj też będą licytacje. Uważajcie, bierzcie pod uwagę, że trasa jest bardzo szeroko otaśmowana i są miejsca, gdzie nigdy tam samochód nie wjeżdżał. Mogą być dziury, mogą być przekopy, mogą być głębokie dziury, także pilot musi dobrze trasę zweryfikować, żeby nie jechać na czas. To są zawody przeprawowe, to nie są OS-y czasowe, także ważne, żeby to dojechać do końca, a nie jak najszybciej.
Huh? Leshy lesh.
This is a real murder tune.
Ọlọ́run mọ̀ kọ́tà ọmọ ìkókò sínú kínní. Shayo, Shayo. Oh Lord. I done shy you, I got one for the road. One for the road. I feel me like I see the rain on my soul. Rain on my, rain on my soul. I done shy you, I got one for the road. One for the road. I feel me like I see the rain on my soul. Rain on my, rain on my soul. Oh, your car, consoke, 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 consoke. Oh, yeah, kese consoke, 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 call consoke, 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 consoke. Oh yeah, kese consoke, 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 Say right now, I wanna spend my dough.
After two, but to yo. If you ready for me, let me know. Let me know. Cause when I been cold, I'm alone. Right now, I wanna swim my dough. After two, but to yo. If you ready for me, let me know. Let me know. Cause when I been cold, I'm alone. I swear to God, shy, you not bastard. I can't feel myself, I think I passed out. I can't keep myself no more, I can't shout. Party all day, all night, man, don't cash out. Give me your number, make a call you from my WhatsApp. How much you want, make a send up from my cash app. As you see me, I'm a very, very sharp guy. Want what I want to see, I want it now, now. Shy, shy, I got one for the road, one for the road. I feel me I see the rain on my soul, rain on my, rain on my soul. I done shy, shy, I got one for the road, one for the road. I feel me I see the rain on my soul, rain on my, rain on my soul. Oh, you call Kosoki, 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 Kosoki. Oh, yeah, kese Kosoki, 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 Call Kosoki, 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 Kosoki.
Uwaga, uwaga, uwaga!
Oh, yeah, kese Kosoki, Kosoki, Kosoki.
Dobry, jak się jedzie?
Skóra widzisz?
No widzę właśnie, patrzyłam przez ten, że skórę założyliście.
Pięknie.
Ale do przodu, do tyłu jest fotele. Dobrze, będzie łatwiej. Pięknie to kurwa zrobił, zajebiście.
Ładnie, ładnie, ładnie. No.
Co nie podjedziesz, pizda, jedziesz! Co kurwa nie podjedziesz?
Rura!
Ci daj na... Poczekaj, poczekaj, poczekaj! Niech wyjedzie stamtąd.
Ja poczekam, powolutku będę to.
No. Nie powolutku, kurwa, pizda i jedziesz!
Me and you, check out look. If you show me your thing, I will show you my thing, and you can blow my thing, and you can hold something. Yeah, break it down, break it down, baby, break it down. Break it down. Smoke this joint, let it calm me down. Party all day, all night like a carnival. Chop me, I chop you like a carnival. Put it on me like a tattoo. I know you like me, I like you too. They say that you crazy, I'm cool, cool. Dance for me and I will spray my Lulu. Put it on me, I'm a malus. Me and you, check out the other curricus. I know that you like me, you know that I like you. There's no time for fronting, let's just keep it moving.
Jesteś pan... Następnym razem fajkę, kurwa! Albo piwo mi tu przywieź. Pierwszy.
Ty, tak coś może być?
Bardzo ładne.
Kiedy malujemy?
<laughs> Teraz.
I got one for the road, one for the road. I feel me like I see the rain on my soul, rain on my, rain on my soul. I done shy, shy, I got one for the road, one for the Rain on my soul, oh yeah, call, kosoke, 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 oh yeah, kese kosoke, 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 call kosoke, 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 oh yeah, kese kosoke, kosoke, kosoke,
Prophecy made it.
Witajcie wszyscy, właśnie jesteśmy już po rajdzie. Jak widzicie, tutaj za nami już jest liczenie kasiory. Rajd podobno się udał. Może jakieś małe podsumowanie tutaj głównego organizatora. Oddaję Ci dwa słowa.
Rajd się udał. Impreza była gruba, nie było żadnych komplikacji, żadnych wypadków. Ludzie się fajnie pobawili, zebraliśmy zarąbistą kupę kasy dla dziewczyny. Także wszystko na tak i dziękuję wszystkim tym, którzy przyjechali, wspierali, organizatorom, sponsorom.
Super, powiedz jeszcze, kto wygrał, żeby było jasne.
Dziękuję. Wygrał w klasie gruby Jeep XJ. Nie pamiętamy, jak się nazywała ekipa. W klasie chudym wygrała Witara Kamil Paciorek, pamiętam, nasz grupowy kolega. I w klasie kamikadze bez wyciągarek wygrał też nasz kolega grupowy Marcin Kosiukowski Oplem Fronterą bez wyciągarek.
No i super, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, trzymajcie się, hej.
Co?
Pilnujesz tej maści puny, bo się nabijają z tego.
Pilnuję, pilnuję przecież, no robię co mogę.
I to jest ekipa Hałdy. Po zawodach zdrówko wszystkich. Hej.
No. I się nie wkleiłem.
No nie no, raz się wkleiłem na koniec.
Dzisiaj pijemy za Eweliny. <laughs> Yeah!
Witam Was w ten słoneczny poranek. Właśnie jesteśmy już po rajdzie H4, już tydzień lub dwa, już nie pamiętam. Jak widać, trasa jest nieźle rozjeżdżona. No i właśnie nasza ekipa kulturalnie, jak to z naszą ekipą bywa, sprząta po sobie, czyli wszystkie taśmy dzisiaj będziemy razem z grupą usuwać oraz wszystkie oznaczenia będziemy czyścić to środowisko, ponieważ jesteśmy pro, eko, 100% full natural, tolerancyjni i inne takie. No może oprócz tych LGBT. Nie no, żartuję. Lubimy i kochamy wszystkich, włącznie z przyrodą, bo to jest najważniejsze. Hej. Co tu się wyprawia, panowie? <laughs>
My w sprawie tego ekologa przyjechali,
Tak, tak, ekologia najważniejsza.
żeby mu dobrze zrobić po prostu.
Bardzo dobrze. Widzicie, sprzątamy.
Yo.
Rzućcie na pakę.
A to ty taki jesteś obwoźny ten?
Tak.
Woźny Hasiu, powiedz mi, to jest potrzebne?
Obwoźny hasiok. No to chyba Artur to zabiera.